Dzień dobry, moi drodzy. Witam Was na kanale Ruzi Ruxn. Przed nami intensywny nów w znaku lwa, który odbywa się 24 lipca o godzinie 21:10. I serdecznie zapraszam na czytanie. Wracam na spokojne wody i tym samym chciałabym ogłosić, że będzie mnie częściej na kanale. <clears throat> Postanowiłam powrócić do czytań w moim zdrowiu lepiej <laughs> już teraz i czuję się na siłach, aby powrócić do czytań, więc pojawią się czytania na nów, na pełnię, ale też zapraszam bardzo ciepło i serdecznie, prywatnie, jeżeli ktoś potrzebuje rady, wskazówki, czytania z kart. Teraz dysponuję większą ilością czasu. Moi drodzy, jeszcze na wstępie bardzo dziękuję, że wracacie tutaj, że jesteście ze mną, ciepłe, pełne wdzięczności podziękowania. Tym samym proszę o lajki, subskrypcje, komentarze, żeby dalej być z Wami na tym kanale. Moi drodzy, ten nów na pewno jest skomplikowany. Nów w znaku lwa przynosi taką ognistą energię. Taki jest lew, tak? Dynamiczny, który może otwierać pasję, naszą witalność, kreatywność, ale też mamy już tutaj dużo, dużo, bardzo dużo dzieje się na niebie w lipcu i już mamy Urana w Bliźniętach, a tutaj też energia tego znaku lwa budzi naszą prawdziwą naturę. Moi drodzy, spodziewam się, że po prostu będzie inaczej. Idą zmiany, głównie takie osobiste i muszę tu powiedzieć, że wiele związków będzie się rozpadać. Generalnie również już będziemy bardzo prawdomówni, bezpośredni i czasami powiemy niewygodną prawdę, która nie podlega dyskusji. Chcemy coś uwolnić albo chcemy pokazać. <clears throat> Ja tak chcę i koniec. Będzie iskrzyło w związkach, w pracy również. W ogóle pragniemy rewolucji. Uważajcie, żebyśmy się za bardzo nie zagalopowali. Czasami nie powiedzieli o kilka słów za dużo. Oczywiście tutaj pozytywne aspekty Saturna, Urana i Neptuna nas wspierają.
Ale na pewno z kimś będziemy chcieli przeprowadzić ważną rozmowę, coś wyjaśniać, coś zainicjować. Myślę, że to jest dobre, to jest na pewno bardzo dobre. Aczkolwiek, moi kochani, jeżeli potrzebujecie jakiejś porady, wsparcia, no zapraszam Was bardzo serdecznie do prywatnych czytań. Karty zawsze powiedzą, jakie mamy rozterki, ponieważ zdaję sobie sprawę z tego, że po prostu musi już być inaczej, idzie do nowego, idzie do innego, nie będzie już tak jak dotychczas, bo to po prostu już nie będzie działać, nie sprawdza się. No i moi kochani, teraz zapytamy po prostu Wszechświata, co chce być nam powiedziane, nad czym warto się zastanowić. Nie uważam, że wszyscy będziemy się rozstawać, bo na pewno tak nie będzie, ale oczywiście czasami też będą wyjścia z sytuacji. Dobrze przeprowadzać oczyszczające rozmowy, wyjaśniające. Na pewno nie warto nic zamiatać pod dywan. <clears throat> Kochani, macie tu przepiękne kwiaty z ogródka. Tutaj mamy jedynkę, dwójka, trójka. Można też wybrać dwa obiekty. Czytam z wyroczni. <laughs> I pytamy, ale też jestem ciekawa, czego się nie spodziewamy, co nowego do nas idzie w najbliższym może miesiącu, <clears throat> bo te energie już odnowił, tak czy owak będą po prostu inne i nowe i idzie do nas nowe, więc zapytamy, czego się może nie spodziewamy. I kochani, zaczynamy. Wybierzcie sobie obiekt i rozpoczynam czytanie. Witam jedyneczki, przepiękna lilia, ale równie piękne karty wyroczni. Mam nadzieję, że widzicie przepiękne karty. Pierwsza karta, rywalizacja. O proszę. Zachęca Was ta karta do takiej odwagi i pewności siebie, aby utwierdzić swój autorytet i dążyć do tego, co chcecie osiągnąć. Może ostatnio musieliście utrzymać swoją pozycję w sferze zawodowej, czy jakiejś sportowej, czy naukowej. Mieliście różnego rodzaju wyzwania, nawet zastanawialiście się, czy w ogóle utrzymacie siebie na powierzchni, swoją firmę, że ostatnio mieliście pewne trudy, albo wasz biznes zwolnił, czy musieliście na chwilę coś zawiesić, czy mieliście zawirowania prawne, a wasi rywale odnosili większe sukcesy, ale kochani, spokojnie, już będziecie wypływać na te dobre wody, nie idźcie na żadne ustępstwa i negocjacje. Trzeba tutaj odnaleźć w sobie upór i taką determinację, która da przewagę nad tymi przeciwnikami, ale zdecydowanie też doprowadzi was do zwycięstwa. Następna karta sugeruje, aby jednak pomyśleć nad jakimś kursem, szkoleniem, edukacją, aby wprowadzić potem zmiany w swoim życiu zawodowym. Gromadzenie wiedzy oczywiście to jest długotrwały proces, ale on przynosi efekty na całe życie i tego Wam nikt nie odbierze. Więc tutaj ta wiedza jest fundamentem, która da Ci możliwość spełnienia się i posiadania wolności przy wyborze własnej życiowej ścieżki. Ale da Wam też pewną klarowność i oświetli przyszłe horyzonty. Coś będziecie odpuszczać, coś zostawiacie. Widzę tutaj takie zawodowe zmiany, ale kochani, nic nigdy nie pozostaje takie samo. I ludzie odchodzą, i często my mamy jakieś tam, zakończamy właśnie nieszczęśliwe związki, więc tutaj widzę wyraźnie, że ci, którzy mnie słuchają, właśnie mogą wyjść z pewnych niezadowalających relacji, mogą też zamknąć jakąś niesatysfakcjonującą pracę, albo macie jakąś niezdrową więź z kimś lub z czymś i to ci już nie służy. Zaakceptuj to, odpuść, a to ci da wolność i rozwój duchowy. Zdecydowanie uwalniajcie się już od sytuacji, które wam nie służą. Bardzo mocno zaufajcie swojej intuicji. Intuicja jest to potężny dar, jest to dar wrodzony, każdy z nas go ma. Ta cudowna inteligencja prowadzi nas w różny sposób i warto to praktykować, te przeczucia nasze, tak? Dobrze wiemy, czujemy, że coś dla nas jest korzystne albo niekorzystne i tutaj ta intuicja pomoże Wam w podejmowaniu decyzji we wszystkich sferach życia, która przyczyni się właśnie do sukcesu, do spełnienia. No przed Wami duże decyzje. Kolejna karta o tym mówi, więc duża zmiana tutaj idzie i zdecydowanie w życiu zawodowym, osobistym. Moi drodzy, Każdy oczywiście decyduje, czy zaakceptuje taką sytuację, jaka jest, czy też zdecyduje się zmienić to, co już nie jest fajne w życiu i ponieść tego konsekwencje. Na pewno bądź świadom, że nigdy nie uda ci się zadowolić wszystkich, ale ty dokonuj wyboru w oparciu o wyznawane przez siebie wartości. Niczego nie żałujcie. Moi kochani, ta przeszłość, zwłaszcza jakaś ciężka, niech już zostanie w przeszłości. Odpuścić, zapomnieć, przebaczyć. <laughs> I czym się zająć? Nową przyszłością, edukacją. I ostatnia karta też zachęca Was do czerpania przyjemności z życia, z taką pasją, z namiętnością. Eksperymentujcie to również w życiu. Możecie teraz dokonywać różnorodnych odkryć, ciesząc się jedynym w swoim rodzaju kontaktem, na przykład z nową przygodą, z nową pracą, czy z drugą osobą. Chciałabym też tutaj powiedzieć, że osoby, które mnie słuchają, nie będą same, ale zainwestujcie, zwłaszcza kobiety, w taką zmysłowość, wyjątkowość, w autentyczność siebie i wyrażajcie swoją seksualność na własny sposób. Odkrywajcie swoją witalność. Karty Was zachęcają, żeby żyć pełnią życia z miłością, z namiętnością. Fajnie, kochani, może tak byłoby zmienić imidż, tak? Zacząć ubierać sukienki, może zmienić fryzurę. Nów to jest fantastyczny czas właśnie na pójście do fryzjera i zmianę swojego wyglądu, aby też odkrywać przez tą zaostrzoną wrażliwość nowe zapachy, nowe smaki, nowe sporty, tak? Korzystajcie z tego, co życie ma do zaoferowania. Teraz w tym sezonie lwa będzie to niezwykle przyjemne i właśnie takie zmysłowe. Dziękuję za czytanie i zapraszam teraz dwójeczki. No i witam dwójeczki. Proszę. Teraz rozkład dla Was. Cały czas piękne karty, przepiękne karty. No i dobrze, moi kochani, co to do Was idzie?
Ach, przede wszystkim dobrobyt, więc piękna karta, nie braknie Wam pieniążków. Tutaj są takie wieści ze świata finansów, bo już niedługo fortuna uśmiechnie się do Ciebie. Jeżeli, moi drodzy, ostatnio mieliście zablokowany przypływ gotówki, to oznacza, że w Twoim życiu znów zapanuje dobrobyt. Więc od nowiu liczcie na przełom. Przestańcie się martwić czy niecierpliwić, ponieważ to tylko może spowolnić cały ten proces. Moi drodzy, już możecie zresztą nawet wizualizować na przykład taką kwotę, o której myślicie, już zasila to konto, albo czujecie się tak, jakbyście mieli mnóstwo pieniędzy, czujecie się bogaci. Pozwólcie sobie na to uczucie ulgi, szczęścia, wdzięczności czy podekscytowania. Moi drodzy, zdecydowanie tutaj będą pewne wskazówki, jakie działania powinniście podjąć. I może tutaj właśnie będzie podwyżka, czy jakaś nowa oferta pracy. W każdym bądź razie ta boska moc, ta karta jest źródłem dobrobytu, więc już będziecie je otrzymywać. Spędzajcie też dużo czasu z przyjaciółmi, ale też powiem Wam szczerze, że będziecie mieć nową rodzinę. Przyjdą tutaj nowi ludzie do Waszego życia, którzy wniosą bardzo dużo pozytywnej energii. Ogólnie taka śmiech, zabawa w gronie przyjaciół pomogą Wam podnieść wibracje. Tutaj wyższa energia przyciągnie, tak jak też już wspomniałam, wiele nowych, dobrych znajomości. Być może właśnie czujecie, że jesteście w takiej sytuacji, że starzy przyjaciele czy rodzina trzyma się własnych jakichś sądów, ograniczeń i powstrzymują jak gdyby Twój rozwój. Spójrz na te wszelkie wzorce lub rany jako rodzaj lekcji, dary od losu. Wybacz, pobłogosław te bliskie osoby. Nawet niektórym pozwól odejść, bo kiedy zakończycie pewne relacje, i mówię tutaj też o związkach, moi drodzy, oczywiście w życiu pozostanie wolna przestrzeń i nowa rodzina cię odnajdzie, nowa miłość cię odnajdzie, nowi cudowni przyjaciele, którzy będą cię wspierać. A więc, moi drodzy, warto też, żebyście odkrywali nowe miejsca. Albo wychodźcie na jakieś wydarzenia, zabawę i tam poznacie swoje bratnie dusze. Ale jak się już rozpoznacie, to poczujecie to, bo dojdzie do takiego cudownego spotkania, taka magia się pojawi w waszym życiu. Zresztą to jest kolejna karta, przepiękna karta Idzie tutaj do Was cudowne wsparcie. Może ostatnio zagubiliście się w jakimś zewnętrznym świecie logiki, a tutaj karta zachęca, żeby pomyśleć marzenie i wierzyć, że otacza Cię magia. Ogólnie, moi drodzy, będą pewne znaki, które będą Was prowadzić. To są jakieś cudowne zbiegi okoliczności i to marzenie, które macie, będzie się to <laughs> już realizować. Ogólnie też zachęcają karty do spędzania więcej czasu na łonie natury, ale też nawet takiej aktywnej, aktywnej. I cierpliwość, moi drodzy. Może w okolicy nowiu wy już czujecie, że już nie chcecie być w tym miejscu, wy już czujecie, że chcecie odkrywać kolejny etap swojej drogi, już się może niepokoicie. No ja widzę, że tutaj takie jakieś 2 tygodnie do tego sierpnia trzeba będzie poczekać, tak? To spełnienie marzeń jest tuż, tuż, ale jeszcze chwilę należy poczekać. Ale możecie teraz dbać o odpowiednią przestrzeń, żeby się to mogło realizować, nie zamartwiać się, właśnie spacerować, wychodzić na świeże powietrze, korzystać z łono natury, relaksować się. I wiedzcie, że przyjdzie ten czas, kiedy będziecie <laughs> działać, a potem to już szybko tak się to będzie działo, że będziecie potrzebować takiej maksymalnej energii. No widzę tutaj w tych kartach, że teraz jest takie no kiszenie się, można powiedzieć, a potem jak ruszy z kopyta ten sierpień, obiecuję Wam, będzie bardzo dynamiczny. Jeżeli ktoś, kto mnie słucha, miał ostatnio właśnie jakieś zapracowanie albo po prostu nic się nie dzieje, to osoby, które są zapracowane, to mam dla Was informację. Powinniście naładować baterię, po prostu zmniejszyć zakres swoich obowiązków, po prostu odpoczywać. I to nie jest słabość, moi kochani, tutaj wręcz to jest w tym momencie konieczność. Nic tutaj się nie poświęcać. Również też możecie na przykład rodzinę poprosić o pomoc. W ogóle wszyscy macie z tego czytania więcej odpoczywać i traktować również swoje ciało z czułością. Bezwzględnie, moi drodzy, zdrowy sen, dobre jedzenie, czy dzień w spa, czy masaż, czy po prostu jakieś zabiegi. Moi kochani, zasługujecie na to wsparcie. I ta energia, którą zyskacie, będzie warta i tego czasu, i tych pieniędzy, które poświęcacie. I tak potem właśnie przyjdzie to szybkie działanie. Właśnie to, co widzę, wy macie w sierpniu, jeszcze raz powtarzam, działanie.
I moi kochani, no to będzie wtedy idealny na to czas. Będziecie wykorzystywać tą energię. Bez wahania jesteście gotowi, będziecie mieć odważne serce, wypoczęte ciało, niezalęknione ego, będzie moc możliwości, będzie tu sukces i będziecie spełniać swoje marzenia. Więc moi kochani, trzymam za was z całego serca kciuki i całuję i przytulam. Witam jeszcze ostatnią opcję trójeczki. Wszyscy, którzy wybrali trójeczki. Proszę, czytanie dla was. Już rozkładam. Ok. Już czytamy, wszystko będzie, kochani, zaraz tłumaczone. Przede wszystkim może za bardzo się troszkę w tej opcji trójeczko ukrywałaś i to jest dla ciebie dobry czas na takie wyłanianie się. Jesteś wspaniały na wszelkie sposoby i teraz zaczynasz w to wierzyć. Tutaj uszanujcie swoje prawdziwe uczucia, wyrażajcie je wobec siebie i innych. Mówcie też z miłością o uczuciach, co zapobiegnie różnym nieporozumieniom, szczególnie w kontaktach z ukochanymi. Kochani, widzę tutaj wyraźnie w drugiej karcie, że wy jesteście w jakimś związku albo z bratnią duszą. I moi drodzy, być może właśnie potrzeba tutaj coś wyjaśnić. I generalnie, jeżeli macie jakieś kłopoty w tym związku, zawsze działa, mi to zawsze działało, jeżeli już sobie z czymś nie radziłam, prosiłam aniołów o pomoc i oddajcie wasz związek w ich ręce. I w ten sposób poproście, żeby anioły pomogły wam podnieść ten związek do poziomu bratnich dusz lub go łagodnie zakończyć. Żeby oczywiście nowa miłość mogła w waszym życiu zaistnieć, bo ja już tu uprzedzę fakty i wam powiem, że nie będziecie sami. Ale jest tu potrzebna rozmowa, jest tu potrzebne wyjaśnienie, zwłaszcza was, trójeczki. Zachęcam, jeżeli macie ochotę, po prostu skorzystajcie z porady kart. Moi drodzy, ale też widzę tutaj, że pewne osoby mogą być w takiej sytuacji, można powiedzieć kolokwialnie, trójkąta, że na przykład są z kimś, jeszcze z małżonkiem, już się tam wszystko wypaliło, ale z powodów jakichś dzieci, czy po prostu wspólnych kredytów.
Nie możecie rozejść się, ale macie jakąś bratnią duszę. No, jak pokazuje się ta karta, moi kochani, to na pewno jest tu jakieś silne wsparcie, jest tu silny pociąg i macie wsparcie w tej osobie, ale z pewnych powodów nie możecie razem być i może jesteście rozdarci. Do czego to prowadzi? Znam takich historii, moi kochani, nie powiedziałabym, że setki. Prowadzę ten kanał od 8 lat już, ale wróżę od 15. Często zdarzają się takie sytuacje. Nawet ostatnio moja znajoma bardzo długo była w totalnie dziwnym związku. Powiedziałabym w białym związku, ale to młodzi ludzie, gdzie byli 15 lat razem, łączyły ich bardzo duże interesy. Ale ta kobieta od paru już lat nie była dotykana, przytulana i właśnie no w końcu Bach poznała dawnego swojego przyjaciela ze szkolnych lat, poznała, spotkali się. Wybuchła między nimi namiętność, gdzie moja koleżanka mówi, nie no to będzie mój mąż na pewno, ja w końcu odchodzę od tego partnera. Akurat była z partnerem, mieli wspólne biznesy, ale nie byli małżeństwem. Ja się tylko uśmiechnęłam pod nosem, bo wiedziałam, że czasami po prostu przychodzi ta bratnia dusza po to, żeby nas wyrwała z jakiegoś układu, gdzie same nie mamy na to siły. No i teraz niedawno dzwoni do mnie ta moja koleżanka i mówi, no kurczę, rozstałam się z tym moim, właśnie, z kim? No ja mówię, z bratnią duszą, bo spokojnie, tutaj nie może się jeszcze zbudować nowy związek, ale po prostu ten partner po to się pojawił, żebyś miała siły odejść wreszcie od właśnie tego toksycznego związku, w którym od lat już byłaś nieszczęśliwa. I może być taka sytuacja i wy się zastanawiacie, jak możemy czuć namiętność czy łączność duchową, na przykład, bo kiedyś czułam to do swojego byłego partnera, a teraz do tej osoby. I tak, kochani, właśnie tak może być. To jest taka duchowa, powiedziałabym, miłosna ścieżka rozwoju. Ale wy ogólnie pragniecie partnera o podobnej filozofii życiowej i wspólnych zainteresowaniach i to kiedyś do was przyjdzie. No i o większe, że tak powiem, szczegóły, no to zapraszam do kart. Czas taki trudny, nowiu, będzie was teraz bardzo ładować muzyka. Muzyka, czy chodźcie na jakieś zabawy taneczne, czy po prostu słuchajcie tej muzyki, leczcie swoją duszę, swoje serce muzyką. Słuchajcie dużo muzyki, śpiewajcie. To będzie po prostu bardzo uzdrawiające dla was. Możecie gwizdać, podśpiewywać, czy po prostu może ktoś chce skomponować swoją piosenkę, czy wziąć udział w jakiejś zabawie muzycznej, czy dołączyć do śpiewającej grupy, czy gry na jakimś instrumencie. To, moi kochani, wyraźnie jest tutaj taki znak. Przyjdą te cuda do was, będą cuda. Z całej tej sytuacji Spodziewajcie się cudu, spodziewajcie się rozwiązania takiego, które was nawet zaskoczy, bo tutaj widzę, że Bóg będzie interweniował zdecydowanie. Troskliwe anioły zabierają twoją sprawę i czujcie się już wspomagani przez nich, przez ich mądrość, kreatywność. Otacza was piękne, cudowne błogosławieństwo i bądźcie otwarci na cud z tej sytuacji. Ale ważne, żeby myśleć pozytywnie, kochani, bo tutaj jest taka karta skupienie. Jeżeli my się ładujemy tymi negatywnymi myślami, to zobaczcie, tak się właśnie będziecie czuć. To my wybieramy nasze myśli w każdej chwili. I jak coś negatywnego pomyślicie, to od razu zróbcie wymaż, wykasuj. Zmieniajcie swoje myśli właśnie na to, co chcecie, aby się wydarzyło. I kochani, jesteście w stanie skupić całą uwagę na tym, czego chcecie. Te myśli pełne miłości będą przyciągać dobro, a aniołowie stróżowie są właśnie tymi strażnikami spokojnego strumienia dobrych myśli. Tutaj cały czas otacza was to błogosławieństwo. Przede wszystkim <laughs> aniołowie, anioł stróż jest przy was, możecie z nim rozmawiać. Na pewno macie jakieś wyzwania ostatnio, na pewno jakieś trudy i wręcz modliliście się już o tą pomoc i ona przychodzi, przyszła. Macie tutaj dodatkową ochronę. Zawsze jestem wzruszona, jak słyszę, że jest właśnie opieka sił wyższych, miłość, światło. Moi drodzy, lęki to po prostu jest tylko z ego, z przerażenia. Poproście anioły, że zabrały wasze lęki. Poproście o błogosławieństwo. Jesteście bardzo kochani przez Boga i anioły i wszystko będzie dobrze. Wszystko się dobrze zakończy, moi kochani. Tym samym to czytanie poszło mi po prostu bardzo szybko. Ja Was bardzo ciepło i serdecznie pozdrawiam. Jeszcze raz zapraszam do prywatnego czytania, kto potrzebuje, czy w formie filmiku, czy połączenia się, aby przeczytać przekaz z kart. Moi drodzy, ściskam, całuję i spokojnego, mimo wszystko, mimo tego ognistego lwa, to właśnie spokoju w nowiu. <laughs> Całuję i pozdrawiam, Ruzi Ruxn.